Dzień dobry, nazywam się Łukasz Graczyk. Przez niespełna 9 lat służyłem w polskiej policji na warszawskim Śródmieściu. Szanowni Państwo, na samym wstępie chciałbym podziękować za aktywność pod moimi filmami. Zapraszam do dalszego śledzenia, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Mam trochę ciekawych pomysłów, wyjdę w teren, kilka wywiadów już dogadanych, jednak kanał musi troszkę jeszcze się rozwinąć. Drodzy rodacy, w dniu wczorajszym przeczytałem informację, czy przedwczorajszym, że prezydent miasta stołecznego Warszawy przekazał Komendzie Stołecznej radiowozy wraz z innym sprzętem o wartości 3,5 miliona złotych. Zapanowało wielkie oburzenie, że w czasie kampanii przekazuje miasto sprzęt policji, że jest to robione tutaj czysto PR-owo. I żeby była jasność, miasto stołeczne Warszawy od czasu do czasu, nie wiem o jakiej częstotliwości tak naprawdę, ale zdarzało się, że jakiś tam sprzęt policji przekazywało łącznie z radiowozami, więc to nie jest jakby obiektem przynajmniej mojego oburzenia. No, inną sprawą jest to, że raczej w tych przekazaniach pan Trzaskowski nigdy udziału nie brał. Teraz nagle wziął. Być może jest to właśnie robione pod kampanię wyborczą, no ale tutaj sami to ocencie. W każdym bądź razie w tym sprzęcie za 3,5 miliona złotych przekazanych zostało 27 pojazdów, drony, noktowizory, lornetki, kamizelki, alkomaty i 2 meleksy. Muszę tu jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy na samym wstępie do pana komendanta stołecznego. Panie pułkowniku, oczekujecie od policjantów zachowania etycznego. Główny postulat MSWiA jest to odpolitycznienie formacji, jaką jest policja. Panie pułkowniku, panie inspektorze, salutuje pan prezydentowi miasta i uwaga, kandydatowi na prezydenta. Moim zdaniem chyba powinien zająć się tym jakiś wydział kontroli z uwagi na nieetyczne zachowanie. Tylko kto pana komendanta stołecznego będzie tutaj rozliczał? Oczekujecie od policjantów profesjonalizmu, zachowania, profesjonalnego, tak? A pan w oczach policjantów po prostu wyszedł na osobę śmieszną i niepoważną.
To nie tylko jest moja opinia, ale wielu innych osób. Przejdę już dalej, bo zachowanie po prostu to salutowanie do prezydenta miasta i uwaga, kandydata na prezydenta przy słynnym odpolitycznianiu policji było po prostu żenujące. Szanowni Państwo, ale do brzegu. Co zostało przekazane? 27 pojazdów i ten sprzęt, który mówiłem. Pojazdy jak najbardziej są potrzebne, chociaż zakładam i jakieś tam przecieki są, że do jednostek tych potrzebujących, znaczy w miejsca te potrzebujące raczej nowe pojazdy nie trafią, czyli do wydziałów na przykład patrolowych, które jeżdżą 24 godziny na dobę pojazdami. Tutaj jestem prawie przekonany, nie dam sobie obciąć ręki, ale prawie przekonany, że do takich wydziałów to nie trafi. Ale okej, pojazdy są potrzebne, więc gdzie by nie trafiły, to tam zawsze jakieś miejsce znajdą. Pan rzecznik prasowy Komendy Stołecznej, pan Szumiata, który był oficerem prasowym komendy na Śródmieściu, więc myślę, że realia tej komendy zna i tego miejsca Śródmieścia. Znaczy nie myślę, jestem przekonany, że zna. I zastanawiam się, jak przeszło mu w ogóle przez gardło zdanie, które powiedział. Przeczytam. Jest to z portalu radiodlaciebie.pl. Drony będą wykorzystywane w Śródmieściu, meleksy będą wykorzystywane w Łazienkach, czyli wszędzie tam, gdzie nie powinny wjeżdżać pojazdy spalinowe, tam, gdzie ważna jest ekologia i tam, gdzie stawiamy na ochronę środowiska, mówi Szumiata. Panie rzeczniku, myślę, że wewnątrz sam pan się śmiał i nie dowierzał, co mówi. Po pierwsze, drony. Drony na Śródmieście. Moje pierwsze pytanie, kto będzie nimi operował? Czy jakiś wydział specjalny zostanie powołany? Czy będzie to zabawka dla jakiegoś tam wydziału kontroli na przykład? Dla osób, które nie znają realiów Śródmieścia, drodzy moi, Śródmieście w Warszawie jest najbardziej chyba okamerowanym miejscem, jakie może w ogóle istnieć. Na każdym kroku jest monitoring i to bardzo dobry. Jest nawet specjalne miejsce w komendzie przy ulicy Wilczej, gdzie siedzą operatorzy tego monitoringu i na bieżąco monitorują, co się dzieje na Nowym Świecie, na Krakowskim Przedmieściu, przy Pałacu Kultury i Nauki. Często to oni, dyżurny po ich informacji puszcza komunikaty, żeby udać się w jakieś miejsce, gdzie jest popełniane jakieś przestępstwo, czy etc. Na rondach Dmowskiego wszędzie są kamery. Więc po jakiego grzyba jest tam potrzebny dron? Jest to po prostu Szanowni Państwo, no okej, policja ma być profesjonalna, ale to jest po prostu... Chcę tutaj udowodnić w tym filmiku tą niegospodarność, to odklejenie od rzeczywistości osób zarządzających, osób, które podejmują jakiekolwiek decyzje. Drony na Śródmieściu. Kto będzie tymi dronami operował? Czy zostanie powołany jakiś specjalny wydział? Przecież to trzeba przeszkolenie zrobić. A co będzie w przypadku... To po prostu wiem, że to będzie ciężarem dla policjantów, którzy będą musieli tego drona obsługiwać. Kolejny świetny zakup, dwa meleksy. I tutaj pan Szumiata mówi o Łazienkach Królewskich. Wczoraj gdzieś czytałem jeszcze, że mają służyć też na bulwary wiślane, tam gdzie ciężko wjechać pojazdami. I teraz tak sobie myślę. W Łazienkach Królewskich przez okres całej mojej służby, przez 8,5 roku na Śródmieściu, przeprowadziłem jedną interwencję i to było, dziecko się zgubiło, tam odłączyło się od wycieczki, przyprowadziła to dziecko ochrona Łazienek Królewskich. Łazienki Królewskie posiadają ochronę z bronią ostrą. I generalnie, gdy przeprowadzić analizę interwencji przez kilka lat z tego miejsca, no doszłoby, że raczej tam nic się nie dzieje ciekawego. A jeżeli już się dzieje, to nie ma problemu z tym, żeby wjechał tam radiowóz. Są bramy, szerokie alejki. Więc jest to po prostu, są to pieniądze wyrzucone w błoto. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o wykorzystanie bulwary wiślane. Na bulwarach wiślanych, jeżeli już coś się dzieje, to dzieje się przeważnie coś bardzo poważnego. Bójki, ktoś biega z niebezpiecznym narzędziem, sytuacje dynamiczne po alkoholu. Gdy tam gaśnie, gdy robi się ciemno, <laughs> gaśnie światło, tam ludziom odbiera jakiekolwiek instynkty, po prostu niektórzy, przepraszam, zachowują się, wiele osób zachowuje się tam jak zwierzęta, bo jest ciemno i można, tak? Więc jest tam naprawdę czasami grubo, po prostu grubo. I policjanci muszą działać tam szybko. I w większości tych interwencji są to interwencje nocne. I jak sobie wyobrażacie Państwo teraz, a i oczywiście na bulwary da radę wjechać radiowozem. Jak sobie wyobrażacie teraz patrol tam meleksem? Po pierwsze w nocy, wcale się nie zdziwię, jak ten meleks kiedyś wyląduje w Wiśle. Po drugie, jest to obiektem po prostu śmiechu. Policjanci na komendzie śródmiejskiej już po prostu są załamani. Ja <laughs> chyba się śmiać chcę, bo tutaj już niektórzy nawet mówią, że jeżeli będą mieli tym meleksem jeździć, to nie będą nim jeździli, po prostu. Bo to jest według nich ośmieszenie, to jest kolejny obiekt do śmiechu. Policja ma wyglądać profesjonalnie. No szanowni Państwo, no podam teraz kilka w ogóle problemów z tym meleksem. Po pierwsze, ktoś te meleksy w to miejsce będzie musiał przetransportować, czyli na przykład do Łazienek, czy na bulwary wiślane.
Te meleksy, czyli potrzebny będzie sprzęt transportowy, bo nie wyobrażam sobie, żeby one jechały Wisłostradą. Kolejna kwestia jest taka, że trzeba też zrozumieć strukturę działania komendy w ogóle policji na Śródmieściu Warszawskim. Numer alarmowy 112 obsługuje Wydział Wywiadowczo-Patrolowy, gdzie policjantów jest już i tak za mało, wyjeżdża kilka załóg mniej niż jeszcze kilka lat temu. Jest ich naprawdę bardzo mało, bardzo niewielu. Nie wydaje mi się, żeby obciążano patrolowców, którzy są podłączeni pod ten system 112 numeru alarmowego, żeby oni jakby tym dojeżdżali na interwencję. Oddziały prewencji, które też strzegą bezpieczeństwa na Śródmieściu, ale raczej w patrolach pieszych i oddziałują bardziej prewencyjnie, no nikim takiego meleksa również nie da, nie wypożyczy, nie wydzierżawi. Więc strzelam, że otrzymają go dzielnicowi. Dzielnicowi mają swoją skupę swojej pracy, polegającą na przeprowadzeniu tych niebieskich kart. Na Śródmieściu naprawdę dzielnicowi mają co robić. I ja wyobrażam sobie taką sytuację, że zostaną oni ubrani dodatkowo jeszcze w te dwa meleksy. Dwóch pewnie policjantów, czy nawet więcej może dzielnicowych, będzie miał dodatkowy po prostu obowiązek i w ciągu dnia będzie musiało tam kilka razy przejechać się tym meleksem gdzieś na bulwarach albo w łazienkach, żeby po prostu pokazać, że to zostało wykorzystane. Jest to kompletnie niepotrzebny, kompletnie niegospodarne. Zarządzający, rządzący, osoby odpowiedzialne. Ludzie się z was śmieją, policjanci się z was śmieją. Nazwę to szary policjant. Wie, że to jest po prostu, że będzie z tego, kolokwialnie mówiąc, beka. Ale u was nikomu to nie przyszło do głowy. Tak samo jak z tymi słynnymi czapkami na uszkami. Zresztą chyba taką nawet miał pan inspektor, komendant stołeczny, tylko te uszy schował, bo wstyd. No, ja po prostu nie jestem w stanie słowami wyrazić tego moich wszystkich myśli, bo musiałbym też zacząć przeklinać. A nie chcę. I teraz tak, kwestia tych meleksów będzie potężnym problemem dla Komendy Śródmiejskiej. Będzie tam trzeba gdzieś się ładować, będzie trzeba jakoś przetransportować, będzie trzeba ich pilnować. Będą one obiektem śmiechu wśród społeczeństwa. Ktoś będzie musiał mieć dodatkowe po prostu obowiązki, których i tak ma dużo, w postaci patrolowania, pokazywania, że jest to wykorzystywane. I teraz spójrzcie Państwo, ja mam wrażenie, że decyzję o takich rzeczach podejmuje jakaś ciocia pani Krysia z jakimś tam panem Jankiem, gdzie siedzą, nie wiem, czy to kto to wpadł w ogóle na ten pomysł, w jakiejś komendzie stołecznej czy w urzędzie miasta i o, fajny melek, takie by się przydały, ale by to fajnie wyglądało, jakby policjanci sobie jeździli tam wesoło w łazienkach.
No tak to wygląda. Ja nie wierzę, że komenda na Śródmieściu, komendanci, jacy są, tacy są, ale nie wierzę, że wpadli na pomysł, że potrzebują, wyrazili zapotrzebowanie, że potrzebują meleksów. Panie komendancie stołeczny, proponuję przejechać się po komendach policji, porozmawiać z policjantami, ale tak normalnie, na luzie. W polóweczce wyjść, porozmawiać. Czego potrzebujecie, mówcie wprost. Nikt nie pyta policjantów, tylko kupuje im dwa meleksy. Ja się uczepiłem tych meleksów, ale to jest taki, to już nie chodzi o same te pojazdy, tylko to jest taki symbol po prostu. Symbol, jak to wszystko funkcjonuje w policji. Meleksy i drony. Główne potrzeby śródmiejskiej komendy. Można było inaczej spożytkować te pieniądze, tym bardziej, że te meleksy myślę, że nie kosztowały 10 czy 20 tysięcy. Zrzuciliście Państwo, zarządzający, problem na policjantów. I albo ten dron będzie gdzieś tam leżał w szafie i od czasu do czasu sobie rzecznik albo ktoś z wydziału jakiegoś tam dziwnego tym dronem od czasu do czasu polata. Zrobiony zostanie film, że zostaje wykorzystywany w miejscu, które jest najbardziej chyba okamerowane w Polsce. I meleksami to samo, no policjanci przejadą się parę razy, porobią kilka zdjęć, od czasu do czasu dzielnicowy będzie musiał tym pojechać i tyle. Pieniądze wyrzucone w błoto. Z tych pojazdów oczywiście ja tu niedawno nagrywałem film o tym, że jedna z komend warszawskich, oczywiście większość zgadła, że chodziło o komendę śródmiejską, że nie ma czym jeździć. Myślicie, że któryś z tych nowych pojazdów tam trafi? No nie, pewnie nie. Chyba że ktoś teraz zrobi mi na złość, no ale nie sądzę, jestem za krótki raczej. Więc no tak się tutaj, tak się toczy w tej policji. Decyzje podejmują osoby, które po prostu tych decyzji podejmować nie powinny, oderwane od rzeczywistości, siedzą gdzieś tam, jedzą pączki w biurze i wpadają na pomysł, że kupimy dwa meleksy, kupimy drona, bo trzeba jakoś te pieniądze wydać, a może jakaś firma się zgłosiła, która ma akurat drony albo meleksy. Stawiajmy na ekologię. Podam jeszcze tylko jeden szybko przykład. Na komendę śródmiejską do Wydziału Patrolowego trafił kiedyś elektryk Hyundai Kona. Szczerze mówiąc, świetnie się tym jeździło, rewelacyjnie. Problem polegał na tym, że ten Hyundai miał tam jeździć 24 godziny na dobę. W efekcie wyglądało to w ten sposób, że w końcu no, nie wytrzymywał tego tempa, padały akumulatory, prądu nie było, więc zdarzało się, że jedna załoga przez kilka godzin służby po prostu czekała, aż samochód się naładuje i dopiero wyjeżdżała w rejon. I to jeszcze musiała go oddać na innej komendzie. Więc, bo tam były jeszcze przeładowarki. Więc no to jest pokaz tego, jak w tym momencie chyba ekologia góruje nad tym zdrowym rozsądkiem. Nie, nie będzie bezpiecznie dzięki dwóm meleksom, nie będzie bezpiecznie dzięki dronowi, bo nie. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni, pozdrawiam.